Pamiętajmy o tym, że antybiotyki uratowały miliony ludzi. To jest miracle drug, to są cudowne leki. Myślę, że żaden produkt farmaceutyczny nie uratował tyle ludzkich żyć, co antybiotyki.
Będziemy rozmawiać o niezwykle ważnym temacie, który, zapewniam, dotyczy wszystkich z Państwa. W studiu naszym gościem jest dr Monika Wanke-Rytt. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Klinika Pediatrii z oddziałem obserwacyjno-izolacyjnym, Wydział Lekarski, Warszawski Uniwersytet Medyczny. Tak brzmi pełna afiliacja pani doktor. Główny Inspektorat Farmaceutyczny bije na alarm, brakuje antybiotyków. Ludzie idą do aptek i wychodzą z nich niezadowoleni, wręcz zdenerwowani, że muszą jechać na drugi koniec miasta albo w ogóle zupełnie w inne miejsce Polski, żeby otrzymać to, co mają przepisane na recepcie. Dlaczego tak się dzieje? Czy Polacy za dużo pożerają wręcz antybiotyków, czy za mało się ich produkuje?
Rzeczywiście w ostatnim sezonie infekcyjnym brakowało antybiotyków, tych podstawowych, a może inaczej powiedzieć najprostszych, dlatego że brakuje antybiotyków w postaci penicyliny, amoksycyliny, amoksycyliny z kwasem klawulanowym, tych antybiotyków czy chociażby cefalosporyn pierwszej generacji, które mają wąskie spektrum działania, które są antybiotykami pierwszego rzutu w wielu popularnych infekcjach i ich brakuje od wielu, wielu miesięcy. Przyczyn jest kilka. To nie jest tak, że nagle Polacy rzucili się do aptek i wszystko wyjedli, tylko raczej z drugiej strony to są antybiotyki, które są tanie. Tanie zarówno w aptece, jak i na linii produkcyjnej. To oznacza, że firmom nie opłaca się do końca produkować takiej ilości jak zawsze, tylko skupiają się na tych antybiotykach droższych. To jest taki rynek, że firma też chce zarobić, więc niektóre z linii produkcyjnych były wyłączane. Na przykład penicylina. Parę lat temu dostaliśmy informację, że duży koncern zamyka produkcję penicyliny, bo się po prostu nie opłaca. I był to problem nie tylko Polski, ale również innych krajów europejskich. Była polityka zapobiegawcza, to znaczy, że dopłacał rząd do linii produkcyjnej, aby firmie opłacało się, bo reprezentujący rząd wiedzieli o tym, że brak tego antybiotyku będzie znacznie droższy z perspektywy czasu niż jego po prostu sfinansowanie.
Czy to nie jest jednak tak, że jeśli się pojawia jakaś infekcja, jakakolwiek, to pierwsza nasza myśl to jest trzeba sięgnąć po antybiotyk?
To jest taka myśl zarówno pacjenta, jak i lekarza często. I jeżeli pacjentów potrafię jeszcze wytłumaczyć, ponieważ nie mają tej wiedzy i nie oczekuję od nich wiedzy, że infekcji wirusowej nie leczymy antybiotykiem, no to zastanawiające jest, jaki został popełniony błąd, że lekarze zapominają o tej ważnej informacji i sprzedają zalecają pacjentom antybiotyk nawet przy infekcjach wirusowych. To jest też złożony problem, brak podstawowej diagnostyki w POZ-cie, czyli brak testów w kierunku grypy, brak testów w kierunku anginy paciorkowcowej, czyli takich prostych i teraz tanich narzędzi, które pomagają lekarzom podstawowej opieki zdrowotnej w podjęciu decyzji i uspokojeniu pacjenta, bo to też lekarz często podejmuje decyzję, informuje pacjenta, że to jest infekcja wirusowa, ona nie wymaga antybiotyku, proszę zostać w domu. No ale po drugiej stronie mamy pacjenta, który ma wymagania, który oczekuje natychmiastowego działania, postawienia na nogi, a jakby logiczne jest, że jeżeli coś wezmę, co leczy, no to jutro będę szedł do pracy.
Powiedzmy wprost, w jakich sytuacjach możemy oczekiwać od lekarza przepisania nam antybiotyku? Na co są antybiotyki?
Na infekcje wywołane przez bakterie. I oczywiście będą hasła, no ale jak stwierdzić, czy ta infekcja jest bakteryjna, czy nie. Tutaj będziemy się opierali o wywiad z pacjentem. Jeżeli przychodzi pacjent z bólem gardła, z gorączką i mamy wątpliwości, co to jest, możemy wykonać test w kierunku anginy paciorkowcowej. Jeżeli wychodzi nam test dodatni, bez wątpienia włączamy antybiotyk. Jeżeli test jest ujemny, informujemy pacjenta, że niestety, bo ja zawsze mówię, że to jest stety i niestety, bo z jednej strony niestety, bo nie mamy na to leczenia, infekcja wirusowa, stety, bo jest to tylko infekcja wirusowa, która nie wymaga antybiotyku. Bo antybiotyk też ma szalenie dużo działań niepożądanych, krótkotrwałych, dalekosiężnych i też o tym należy pamiętać.
Słyszałam, że eksperci WHO przewidują, że jesteśmy w stanie nawet wrócić do czasów sprzed wynalezienia penicyliny, czyli może być groźnie. Czy zgodzi się z tym pani doktor?
Zgadzam się w 100%, nie zgadzam się z jedną rzeczą, to znaczy, że my już jesteśmy w tej erze postantybiotykowej. WHO zresztą kilka lat temu pokazywało dane, ile pacjentów już umiera na infekcje wywołane bakteriami opornymi na antybiotyki i dawał pewne estymacje, jak to będzie wyglądało w 2050 roku. I nadal jest to aktualne, że rzeczywiście, jeżeli nie zmienimy naszej polityki globalnej, ale też nie tylko mówimy tutaj o antybiotykoterapii u ludzi, ale również antybiotykoterapia w przemyśle, antybiotykoterapia w hodowli zwierząt, czyli tak zwany One Health i to też jest ciekawy temat do poruszenia, czegoś, czego w Polsce się tak naprawdę nie dyskutuje, że antybiotyk to nie jest tylko chory pacjent, to tak naprawdę jest tylko ułamek tego, gdzie antybiotyki lądują.
Mhm.
Więc w 2050 roku będzie umierało z powodu infekcji bakteryjnych więcej ludzi niż aktualnie na nowotwory, a wiemy, że na nowotwory umiera bardzo dużo. Więc jesteśmy już w tej erze postantybiotykowej, są już infekcje zarówno u dzieci, jak i u dorosłych głównie, które wywołane są bakteriami, których nie jesteśmy w stanie wyleczyć. I to jest gro pacjentów, którzy leżą w szpitalach, nabyli, niestety zostali skolonizowani, tak jest, jest ryzyko w szpitalu nabycia tych bakterii wywołane Różnymi powodami, natomiast pacjent nabywa tą bakterię, ma zły moment w swoim życiu, rozwija infekcję i lekarze nie są w stanie go wyleczyć antybiotykami, bo takich po prostu nie ma.
Wiadomo, że pacjenci mają też swoje nawyki. Czy Polacy potrafią brać w mądry sposób, przyjmować antybiotyk? Jak powinniśmy zażywać antybiotyk, żeby on działał?
Na pewno nie będę generalizowała i nie powiem, że Polacy nie umieją brać antybiotyków, natomiast pewne grzechy popełnia bardzo dużo pacjentów. Grzechem pierwszym jest niewłaściwy sposób przechowywania antybiotyków, niewłaściwy sposób przyjmowania, czyli za krótko, albo pacjent zapomni o jakiejś dawce, albo sobie stwierdzi, ok, to dzisiaj może wezmę za 5 godzin, bo muszę się zdrzemnąć, w związku z tym ten czas odstępu między pierwszą a drugą dawką antybiotyku jest zachwiany, niezgodny z zaleceniami, a to też jest niezwykle istotne, czyli jeżeli wiemy, że przyjmujemy antybiotyk co 8 godzin, to musimy go przyjąć co 8 godzin, gdzieś tam jest pewna granica bezpieczeństwa, godzina plus minus, natomiast jeżeli te granice nam się będą rozjeżdżały, to antybiotyk nie będzie otrzymywał tego swojego prawidłowego stężenia we krwi. Co to oznacza? To oznacza, że bakterie, które są w naszym organizmie, zarówno te, które wywołują daną infekcję, jak i te, które po prostu są, bo mamy w naszym ciele wszędzie, w każdym zakamarku mnóstwo bakterii, uczą się żyć w środowisku, w którym ten antybiotyk jest i nabywają mechanizmy oporności. Myślę, że warto też wspomnieć o tym, że pacjenci często przerywają terapię, gdy się lepiej poczują, czyli uznają, że już nie mam objawów, mogę antybiotykoterapię przestać i zachowam sobie antybiotyk na później, bo jeżeli będę miał podobne objawy, to sam włączę sobie leczenie. I to już jest rzeczywiście duży problem, bo pacjent, nawet jeżeli chorował na jakąś infekcję, miał objawy, pamięta te objawy, to to, że za jakiś czas ma ponownie podobne objawy, nie oznacza, że to jest infekcja bakteryjna. A często się zdarza, że zarówno w gronie jednej rodziny jest, a to ja miałem podobnie, to weź mój antybiotyk, to jeszcze sąsiedzko również się takie sytuacje wydarzają.
A łączenie antybiotyków z alkoholem czasami się zdarza, że ktoś może przymknąć na to oko i taką jedną lampkę chociaż sobie wypić.
Jest pewna grupa antybiotyków, która jest ewidentnie przeciwwskazania w czasie antybiotykoterapii, tylko teraz trzeba sobie zadać pytanie. W czasie alkohol nie można w czasie antybiotyku. Natomiast trzeba sobie zadać pytanie, czy jeżeli jestem chory i biorę antybiotyk, to czy mam ochotę na alkohol? To oznacza, że jeżeli jestem chory, ale mam ochotę na alkohol i go piję, no to może nie jestem aż tak chory, żeby otrzymywać antybiotyk, więc to już jest takie pierwsze światełko, które mi się zapala. Oczywiście jest grupa pacjentów z uwagi na swoje choroby podstawowe, przyjmują antybiotyk przewlekle, tak zwana profilaktyka medyczna to są grupy pacjentów, którzy otrzymują antybiotyki przez długi czas, natomiast oni również są w tej grupie, która jest świadoma, że alkohol razem z antybiotykiem może namieszać trochę zdrowotnie.
I oni prawdopodobnie tego alkoholu nie piją nałogowo, tak? Nie są osobami, które ten alkohol piją codziennie. Ale jeżeli ktoś ma infekcję, mam infekcję gardła, jestem chory, gorączkę i przyjmuję antybiotyk, no to z samego faktu, że mamy infekcję, nie powinniśmy pić alkoholu. Alkohol osłabia odporność. W związku z tym sami się narażamy na to, że infekcja będzie trwała dłużej.
Często jest tak, że już w samej aptece pan czy pani magister pytają, czy do tego jakaś osłona do tego antybiotyku i wtedy co ten pacjent powinien powiedzieć?
Z medycznego punktu widzenia to się wydaje logiczne, że jeżeli przyjmujemy antybiotyk, jesteśmy całkowicie wyjałowieni, no to później trzeba wprowadzić odpowiednią florę bakteryjną do naszego przewodu pokarmowego. I to byłoby wspaniałe, gdyby to było takie proste, ale niestety to kompletnie nie działa w ten sposób, dlatego że w kapsułce probiotycznej jest pewien konkretny jeden szczep albo trochę więcej szczepów, które w przewodzie pokarmowym można uznać, że działają homeopatycznie. W naszym przewodzie pokarmowym szacuje się, że jest około 2 kg w sumie szczepów bakteryjnych. Nie tylko bakterii, ale i grzybów i całej reszty innych patogenów. To jest 2 kilo. Jeżeli sobie pomyślimy, jak to jest maciupkie, no to 2 kilo jest olbrzymią ilością, to jest olbrzymia biomasa. Jeżeli do nich wprowadzimy szczep probiotyczny, to to jest rzeczywiście homeopatia. I gdzieś tam się utarło, że probiotyki stosujemy po to, żeby zapobiec biegunce przy stosowaniu antybiotyku, albo już poważniejszemu schorzeniu, jakim jest zakażenie, bądź może nie tyle co zakażenie, co rozrost flory niewłaściwej wywołanej chociażby Clostridioides difficile. To jest faktycznie biegunka poantybiotykowa wywołana konkretnym szczepem bakteryjnym, który wymaga kolejnego leczenia antybiotykiem często. Natomiast głównie mówimy tu o tych takich prostszych powikłaniach, że włączamy szczep probiotyczny, żeby nas brzuch nie bolał, żebyśmy nie mieli biegunki, aczkolwiek te probiotyki nie mają do końca udowodnionego działania. Na rynku jest ich dużo, natomiast tylko 2 do 3 szczepów ma udowodnione działanie, że przeciwdziała biegunce i tylko jeden szczep ma udowodnione działanie, że przeciwdziała bądź leczy biegunkę wywołaną Clostridioides difficile. A na rynku tego jest ogrom. Nie znamy jeszcze nadal prawidłowej dawki, nie znamy również, czy jak połączymy jakieś szczepy ze sobą, to czy one będą działały tak samo, jak są stosowane osobno. W związku z tym nie ma zaleceń silnych, które by mówiły, że przy antybiotykoterapii należy pacjentowi zlecić osłonkę. Więc ja zawsze się pytam moich pacjentów, co na ten temat uważają, czy przyjmują, aczkolwiek boli mnie często to, że idą do apteki i kupują probiotyk, który jest droższy od antybiotyku, bo czasami to jest taka sytuacja, że dobry probiotyk kosztuje około 30 zł, a antybiotyk, który ja zalecam, ratujący życie, kosztuje 12. I wiem, że to jest kij w mrowisko, ale nie ma zaleceń silnych, które by nam mówiły należy. Większość zaleceń mówi, można rozważyć podanie probiotyku celem zmniejszenia ryzyka biegunki antybiotykowej. Natomiast wmawianie pacjentom, że to działa, Nie jest fair, bo może to zadziałać i tyle. Natomiast nie mówi się o tym, że szczepy probiotyczne mają też działania niepożądane i to też było jedno z badań, które było chyba szokujące dla dużej grupy środowiska medycznego. Badanie, które oczywiście było przeprowadzone wiele lat temu u pacjentów z ostrym zapaleniem trzustki, którzy jedni otrzymywali szczepy probiotyczne przy okazji leczenia, inni nie otrzymywali i badanie zostało przerwane, bo śmiertelność pacjentów w grupie przyjmująca szczep probiotyczny była istotna statystycznie, jeżeli chodzi o wyniki. To znaczy, że ewidentnie probiotyk zwiększał śmiertelność z uwagi na zakażenia. Zakażenia szczepem probiotycznym w szpitalu również się zdarzają, czyli pacjent przyjmuje probiotyk, no, ma dużego pecha, duże niedobory odporności i dochodzi do tego, że mamy zakażenie sepsę, tak zwaną szczepem probiotycznym. Jest to ekstremalnie rzadkie, natomiast o tym też należy mówić i tutaj przeciwnicy mojej teorii, ale to nie jest tylko moja teoria, ale poparta faktami, powiedzą, że to rzeczywiście jest rzadkie i w ogóle o czym ja mówię. Ale tak, no bądźmy szczerzy, wszystko co przyjmujemy, czy to jest paracetamol, czy probiotyk, czy antybiotyk, ma działanie niepożądane. I szczepy probiotyczne, tak, będzie to ekstremalnie rzadkie powikłanie, ale to nie jest całkowicie obojętny produkt w naszym organizmie.
Co według Pani najnowszej wiedzy jest największym albo najciekawszym wyzwaniem w obszarze antybiotykoterapii?
Będzie dużym wyzwaniem znalezienie sposobu, jak zahamować u bakterii wytwarzanie mechanizmu oporności. Czy to jest realne? Nie wydaje mi się, dlatego że bakterie są niezwykle bystre i mają chęć przeżycia. W związku z tym niektóre nabyły już, urodziły się, powstały już z nabytym swoim własnym mechanizmem oporności wobec antybiotyku i są pewne bakterie, które od samego początku z definicji są nieodporne, są niewrażliwe na antybiotyk. I problem polega na tym, że jeżeli spotkają się w odpowiednim środowisku, którym jest organizm człowieka, z bakterią zupełnie innego gatunku, co nas zaskoczyło, bo wcześniej myśleliśmy, że te bakterie po pierwsze między sobą się nie kontaktują, po drugie międzygatunkowo to już na pewno nie, ale one potrafią się bardzo ze sobą zbliżyć i przekazać sobie materiały oporności. To znaczy, że to jest tak zwane przekazanie na poziome, horyzontalne, że ta bakteria, która już nabyła swoją oporność, woła do koleżanki: hej, <laughs> mam coś dla ciebie w prezencie i przekazuje jej swój materiał, który jest odpowiedzialny za tą oporność. W związku z tym kolejna bakteria nabywa tą oporność na antybiotyki.
Jesteśmy cały czas, zaryzykuję takie stwierdzenie, głupsi od bakterii.
Tak.
Mniej sprytni, żeby było poprawnie politycznie.
<laughs> Jesteśmy mniej sprytni, mamy mniej mechanizmów, które by nam porównać nas do bakterii. No bakterie są rzeczywiście, mają większą chęć przetrwania. Człowiek ma taką umiejętność robienia wszystkiego, żeby w jego środowisku gorzej nam się żyło, natomiast bakterie robią wszystko, żeby im się lepiej w ich środowisku żyło. Więc to jest, bądźmy jak bakterie, bądźmy sprytniejsi.
Czyli bądźmy jak bakterie jednak. Na zakończenie puenta, pani doktor. Co jest według pani najważniejsze teraz, na co powinien ten snop światła być rzucony w kontekście antybiotykoterapii?
Pamiętajmy o tym, że antybiotyki uratowały miliony ludzi. To jest miracle drug, to są cudowne leki. Myślę, że żaden produkt farmaceutyczny nie uratował tyle ludzkich żyć, co antybiotyki. Więc to jest coś, co naprawdę musimy szanować. I jeżeli się nie weźmiemy do kupy i nie weźmiemy się za to również oddolnie, bo zostawmy tą część kampaniom farmaceutycznym, żeby robiły swoje, natomiast my bądźmy odpowiedzialni, przyjmujmy antybiotyk tak, jak nam lekarz powiedział, żebyśmy przyjmowali. Mój apel do lekarzy, żeby się kształcili w kierunku antybiotykoterapii i po prostu szanujmy to, co mamy, bo jeżeli tego nie będziemy mieć, to rzeczywiście cofniemy się do lat 20., 30., kiedy dzieci umierały nawet na zwykłą szkarlatynę. Więc Ania Zielonego Wzgórza też to przerobiła, tam też był wątek pacjenta, który umarł na bakterię, no, która teraz jest rzeczą niewyobrażalną, żeby z powodu szkarlatyny, z powodu braku antybiotyku umrzeć. A to jest realne.
Czyli historia Ani z Zielonego Wzgórza do lamusa. My bądźmy bardziej jak bakterie, pamiętajmy o tym, czym są miracle drugs i to jest prawdziwy cud, a nie cud w Parczewie, także <laughs> myślę, że parę punktów z tej dyskusji nasi widzowie będą mogli sobie wynotować tak, żeby to im WyszłoNaZdrowie. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu Państwa i moim gościem była dr Monika Wanke-Rytt, Klinika Pediatrii z oddziałem obserwacyjno-izolacyjnym, Wydział Lekarski, Warszawski Uniwersytet Medyczny.
Dziękuję bardzo.
Wszystkich widzów, wszystkich Państwa zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Oczywiście tylko i wyłącznie po to, żeby wyszło to Państwu na zdrowie. WyszłoNaZdrowie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.